Люди стояли просто в чергах за, за ліками в аптеку і скидали вдень, літаки скидали бомби.
Ludzie stali w kolejce po leki przed apteką, a samoloty w biały dzień zrzucały bomby. Po prostu. Nie na budynki, a prosto na ludzi.
Просто, просто не те, що на будинки, навіть просто на людей.
Бомби рвались,
Bomby leciały tak na naszą siedemnastą dzielnicę, że właściwie nie ocalał ani jeden dom.
майже ні одного дому не осталось,
Wszystko zostało zrujnowane. Szkoły, przedszkola, wszystko.
зруйноване.
Szanowni Ukraińcy, prosimy wszystkich tych, którzy byli świadkami, ofiarami albo naocznymi świadkami zbrodni wojennych Federacji Rosyjskiej popełnionych na Ukrainie, by składali takie świadectwa.
Chcemy zgromadzić świadectwa naocznych świadków zbrodni rosyjskich na Ukrainie. Zgromadzić po to, żeby po naukowym opracowaniu, po zdigitalizowaniu, po odpowiedniej anonimizacji udostępnić to w formie repozytorium szerszej publiczności, ludziom zainteresowanym. Z, z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby to było jako źródło, podstawa do opracowań naukowych, a po drugie, żeby zachować wojnę w pamięci świata.
Myśl o założeniu Centrum Lemkina e, przyszła mi do głowy w dniu wybuchu wojny, czyli dwudziestego czwartego lutego, kiedy Putin oficjalnie ogłosił w telewizji, że nie uznaje narodu ukraińskiego. To był ten dzień, to była ta chwila i to był ten moment. Lemkin ukuł termin genocyd, czyli ludobójstwo, i doprowadził do podpisania konwencji o ludobójstwie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, który zmienił międzynarodowy system karny. Wypracowaliśmy metodę, która chroni przede wszystkim dane osobowe. To jest bardzo ważne, dlatego że uchodźca musi być bezpieczny, czyli nie ujawniamy danych osobowych.
Проте я знав, що Путін.
Chronimy także twarze tych, których nagrywamy na Ukrainie.
Я знав, що це.
Ile dni spędził pan na okupowanych terytoriach?
Так, з двадцять восьмого вже вони сюди прийшли лютого і
Przyszli tutaj już dwudziestego ósmego lutego. I nie pamiętam dokładnie, trzeciego czy czwartego kwietnia przyszli już nasi.
я не пам'ятаю точно, третього чи четвертого квітня, коли вже наші прийшли.
Dokładnej daty nie pamiętam.
Я точно числа не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, ви ночували у власному будинку?
Proszę powiedzieć, nocował pan w swoim domu?
У погребі.
W piwnicy.
І днював, і ночував, бо за день приходило до п'ятдесяти снарядів на нашу вулицю.
I żyłem tam i spałem, bo w ciągu dnia na naszą ulicę spadało do pięćdziesięciu pocisków.
Я цілий, Бог милував мене.
Ocalałem. Bóg mnie oszczędził.
Дякувати Богу.
Dzięki Bogu.
Опишіть ваш стан на протязі цього, цієї окупації.
Proszę opisać swój stan podczas okupacji. Jak pan się czuł?
Як ви відчували себе?
Ну, мабуть, звір так не боявся, як я боявся.
Prawdopodobnie żadne zwierzę tak się nie bało, jak ja się bałem. Przecież to potwory.
Ну, це звірі ходили, звірі, і все просто вбивали людей.
Chodzili i po prostu zabijali ludzi.
Головна робота полягає у тому, щоб, скажімо так, збирати свідчення, так, людей, які постраждали внаслідок військових дій, російської агресії в Україні.
Główny cel to zbieranie świadectw ludzi, którzy ucierpieli wskutek działań wojennych rosyjskiej agresji na Ukrainie.
Ось це головна ціль, але, звичайно, що я також займаюся, тобто розмовами з волонтерами, нам потрібно також набрати волонтерів.
To jest główne moje zadanie. Ale oczywiście zajmuję się też rozmowami z wolontariuszami, bo musimy ich mieć w swoim składzie.
Також дуже важливим є організація їхньої праці.
Ważne jest też zorganizowanie ich pracy i wyszukiwanie miejsc, gdzie możemy zbierać te świadectwa.
Немало важливим фактом також є знаходження місць, де збирати ці свідчення. Я почув десь приблизно двісті різних історій.
Usłyszałem gdzieś około dwustu różnych historii.
Це не є проста річ, але для мене важлива безпека людини, з якою я розмовляю.
To nie jest prosta rzecz, ale dla mnie ważne jest bezpieczeństwo człowieka, z którym rozmawiam. Jego bezpieczeństwo jest dla mnie najważniejsze, więc staram się stworzyć taką atmosferę, by dana osoba, rozmawiając ze mną, czuła się przede wszystkim psychicznie i emocjonalnie komfortowo.
Безпека для мене найголовніша, і я стараюся створити таку атмосферу для того, щоб людина себе почувала, перш за все, психологічно, емоційно, комфортно зі мною.
Я під окупацією прожив до е, середини м, м, апрель, апрель, апреля.
W czasie okupacji w swoim miasteczku przeżyłem prawie dwa miesiące, do połowy kwietnia.
М, Вот.
Potem, dlatego że już nie było co jeść, wyjechałem do też okupowanego Chersonia,
До половини квітня, а потім поїхав, тому що нема що було їсти. Е, Потім я потроху-потроху виїхав на Херсон. То, тоді вже с- з- почав ходити автобус, рейсовий бус.
bo zaczął kursować rejsowy autobus.
Е, Приблизно було вісімнадцять блокпостів.
Po drodze musieliśmy przejechać przez osiemnaście posterunków.
Ну, там роздягали, м, мене слава не роздягали, вони тоді роздягали, обшукували.
Na każdym rozbierali, mnie akurat nie, ale obszukiwali.
Просто взриви, удари, удари, удари і все. Я перевіз людей через фронт з Херсону вже.
A tam znów wybuchy, więc postanowiłem wywieźć ludzi z Chersonia przez front.
десять в Херсон я перевіз і дву, тро, троїх е, службовців з АТО е, людей.
Przewiozłem dziesięć osób i trzech naszych żołnierzy.
Ну, якби дознались, то розстріляли б.
Gdyby się o nich dowiedzieli, to by nas rozstrzelali.
Попали під обстріл, р- працювала артилерія. Ну, пройшло три удари було, е, снаряд бус.
Trafiliśmy pod ostrzał artyleryjski. Trzy potężne wybuchy, ale pociski na szczęście nie trafiły w busa.
Я через залізничний вузол такий там теж вибухи, вибухи були такі воронки, аж оплавлені, оплавлені каміння.
Wreszcie dotarliśmy do takiego węzła kolejowego. Wcześniej musieliśmy omijać osmolone leje po bombach, przejechać przez zaminowane pola i wreszcie dojechaliśmy do tego węzła kolejowego i spotkaliśmy naszych żołnierzy.
Ну, проїхали, потім поле їхали, там мінні поля, та, а потім ми одразу, коли приїхали тут залізничний, залізничний вузол, зустріли вже наших.
Wypełniając te ankiety, dlatego towarzyszą im wolontariusze, żeby te dane osobowe, żeby te historie nie wpadły w niepowołane ręce. Więc bezpieczeństwo tych osób jest dla nas kluczową i najważniejszą sprawą.
Ja zapoznaję się z tłumaczonymi wersjami tych ankiet. Z częścią tych ankiet muszę się zapoznać.
Ile pan już przeczytał?
Myślę, że za siedemdziesiąt osiemdziesiąt takich historii.
Która najmocniej się panu wryła w pamięć?
Uderzają mnie te, te, te historie dotyczące po pierwsze Mariupola, natomiast długiej tułaczki, czyli obywatele byli gdzieś, walczyli, podejmowali, podejmowali walkę, potem przechodzili przez liczne posterunki, byli gdzieś rzucani, byli gdzieś w niewoli. Wy, wygląda to na, na... Każda z tych historii mogłaby stać się kanwą do niejednego hollywoodzkiego filmu, tragicznego filmu. Czasem nawet zastanawiam się, ile, ile musiało się rzeczy wydarzyć, żeby ci ludzie żywi dotarli do Polski.
Po każdym konflikcie zbrojnym, nawet po kapitulacji Niemiec, po bezwarunkowej kapitulacji nie można było ukarać wszystkich. Ukarali tak naprawdę tą, tą kadrę kierowniczą w Norymberdze, następnie potem były procesy załóg obozów, natomiast tych wszystkich morderców, którzy mordowali, czyli te wszystkie bucze, które wydarzyły się w Polsce przez lat pięć, sprawcy nie zostali ukarani. I teraz już wiedzieliśmy, że jeśli prokuratura zbiera y, swoje zeznania, y, to nie będzie się nimi mogła dzielić, a po drugie one jeszcze mają bardzo specyficzny charakter. One tylko dotyczą czynów zakazanych. Natomiast świadectwa takie, które my zbieramy, one mogą opowiedzieć, jak y, wyglądał cały okres okupacji, jak wygląda życie w bunkrze przez sześć tygodni, bez bieżącej wody, światła, bez toalety. Można opowiadać o różnych, czyli można dać taki cały obraz wojny, który w zeznaniach prokuratorskich po prostu nie może być zapisany.
Ми е, пробули в Чернігові майже тиждень, змогли протриматись, і, але ситуація з кожним днем погіршувалась, е, вибухи все наближались, е, були ракети вже в центр міста попадали, біля моєї мами будинку потрапило три ракети.
W Czernichowie pod ostrzałem wytrzymaliśmy prawie tydzień. Z każdym dniem sytuacja się pogarszała. Wybuchy coraz bardziej się przybliżały. Rakiety spadały już na centrum miasta. Obok domu mojej mamy spadły trzy rakiety.
Десь в дев'ять годин вечора ми доїхали до Білої церкви.
Wyjechaliśmy pierwszego marca
Це недалеко від Києва.
i około dziewiątej wieczorem dojechaliśmy do Białej Cerkwi pod Kijowem.
І ми приїхали туди, знайшли там центр, в якому було бомбосховище, і десь через тридцять хвилин в Білу церкву потрапила ракета.
Znaleźliśmy tam takie centrum, gdzie był schron i pół godziny później w Białą Cerkiew uderzyła rakieta.
Ми чули вибух
Usłyszeliśmy bardzo silny wybuch.
дуже сильний, побачили зарево.
Zobaczyliśmy blask i unoszący się dym.
І зрозуміли, що треба далі тікати.
Dotarło więc do was, że trzeba uciekać dalej.
І зрозуміли, що треба далі тікати. Да.
Zrozumieliśmy, że trzeba znów uciekać, tak.
Ну, почалися обстріли по Західній Україні, і, в принципі, зараз ми, ну, я не відчуваю себе в безпеці ніде в повній.
A potem zaczął się ostrzał zachodniej Ukrainy. I właściwie już nigdzie, nawet teraz, nie czułam się w pełni bezpieczna.
Наше життя спокійне в Україні скінчилось двадцять четвертого лютого.
Nasze spokojne życie na Ukrainie zakończyło się dwudziestego czwartego lutego.
Co jest przewagą tych świadectw nad zeznaniami przed prokuraturą? Że nasi świadkowie mogą mówić o strachu, o bólu, o lęku, o swoich utraconych marzeniach, o wszystkim, znaczy to ma bardzo ludzki wymiar. I żeby zakorzenić tą pamięć o wojnie, potrzebujemy takiego ludzkiego wymiaru.
Стріляли.
Ja przeczytałam kilkadziesiąt świadectw, mamy ich setki. Największe wrażenie jednak robią nagrania, które są robione tam na miejscu.
Розстрілювали, грабували.
Rozstrzeliwali, grabili, robili co chcieli.
Що їм треба було.
Скажіть, що сталося у вашій
Proszę opowiedzieć, co stało się w pana rodzinie.
Ну, моїй родині другого числа сина вбили.
W mojej rodzinie drugiego marca zabili mojego syna.
Вони його спочатку тут вбили прямо.
Tutaj go zabili?
Tu,
Його тут прямо вдома.
Як це відбулося?
przed domem go zabili.
Jak to się stało?
Я всього не знаю.
O wszystkim nie wiem,
Ну, їхні вояки самі казали, через вашого сина у нас погибло около трьохсот.
ale ich żołnierze sami powiedzieli, przez pańskiego syna zginęło około trzystu naszych ludzi.
І вони оттуда вертаються, там їх розбили, приїжджають в село.
Wrócili stamtąd, gdzie zostali rozbici, przyjechali do naszej wsi i od razu go wyprowadzili i rozstrzelali.
І першого його вояки розстрілювали. Чи, ну, телефон зафіксували, чи я не знаю.
Czy zarejestrowali sygnał jego telefonu, czy coś innego, nie mam pojęcia.
Ну, машини з антенами і сразу, і сразу розстрільна команда заходить туди.
Najpierw przyjechały samochody z antenami na dachu, a potem na podwórze wpada pluton egzekucyjny.
Вивели на вулицю, він розстріляв.
Wyprowadzili go na zewnątrz i rozstrzelali.
Хтось це бачив?
Ktoś to widział?
Ну, всі ж бачили, мабуть, сусіди, тільки що всі ховалися.
Wszyscy widzieli. Prawdopodobnie też sąsiedzi, tyle tylko, że wszyscy się ukryli.
Всі ж ховалися. Я тут не був, це одна вона була,
Chowali się przecież wszyscy. Mnie tu wtedy nie było, była jego żona, Łesia.
його дружина, і двоє Леся, і двоє дітей у їх.
Леся.
Ну, діти в мене, наче ми від центральної вулиці трошки далі, то діти до мене прийшли.
Mają dwoje dzieci, ale dzieci były u mnie. Mieszkamy trochę dalej od głównej ulicy, więc dzieci przyszły do mnie. I tak go zabili.
І отак убили. Поховати не дають.
Nie pozwalali jeszcze pochować.
Я ходив, що начальника.
Chodziłem do ich dowódców, prosiłem, ale nie i już.
Ні. Ну там в садку, кажу, в садку буду ховати.
Więc powiedziałem, że pochowam w sadzie.
Прислали автоматчика.
Wtedy przysłali żołnierza i mogłem zakopać syna.
І так само.
Kopał pan sam?
Ні, я попросив, там в мене сусіди є.
Nie, poprosiłem sąsiadów. Mówią, że nie można kopać grobu synowi.
Люди розповідають різні історії.
Ludzie opowiadają różne historie.
Звичайно, що історії, які пов'язані, наприклад, з втратою близьких людей, так, з втратою домівки, з переслідуванням, з полоном, історії також з сексуальним насильством, так, вони дуже вражають, вони
Oczywiście, że historie, które są związane na przykład z utratą najbliższych, stratą domu czy mieszkania, z prześladowaniami, niewolą, czy historie związane z przemocą seksualną. One są porażające, wstrząsające.
пронизують.
Tym bardziej, że uświadamiasz sobie, jestem przecież Ukraińcem i naprzeciwko mnie siedzi taki sam Ukrainiec jak ja, że mogę tylko próbować zrozumieć, co ten człowiek przeżył.
Коли ти розумієш, що я українець, так, і навпроти мене сидить такий ж українець, як і я, тобто, і я розумію, я тільки можу зрозуміти, що він пережив, так. Я також дуже складно переживаю ці історії. Ну, вони торкаються також мене безпосередньо, тому що це, ну, люди з моєї батьківщини і люди, які постраждали в несправедливий спосіб.
Ja też bardzo ciężko przeżywam te historie. One dotyczą też mnie bezpośrednio, dlatego że to są ludzie z mojej ojczyzny, ludzie, którzy zostali skrzywdzeni.
Є історії, які закарбувалися в мене в пам'яті, в моїй душі.
Są historie, które wryły się w moją pamięć i w moją duszę. Przede wszystkim ci ludzie, z którymi rozmawiałem.
Тобто, перш за все, ці люди, з якими я розмовляв.
Чтоб на Украине у нас был мир, и чтоб Россию сильно наказали за наши страдания.
Chcę tylko, by u nas na Ukrainie nastał pokój i żeby surowo ukarać Rosję za nasze cierpienia.
Потому что мирное население у них убивали, убивали очень много деток.
Dlatego, że zabijali cywilów, zabili dużo dzieci, celowali nawet w przedszkola.
И даже в садике заброшенном их просто в целлофане хоронят, просто так кидают, как братская могила.
Ludzi trzeba było chować w workach, w zbiorowych mogiłach. Na własne oczy widzieliśmy, jak giną ludzie.
Мы это на глазах даже видели, как, как люди гибнут.
Бомби рвались на нашу сімнадцятий мікрорайон,
Bomby leciały tak na naszą siedemnastą dzielnicę, że właściwie nie ocalał ani jeden dom.
майже ні одного дому не осталось неушкодженого. Там школи, садики, все було зруйновано.
Wszystko zostało zrujnowane. Szkoły, przedszkola, wszystko.
А потім нас вивезли в село за двадцять кілометрів від Маріуполя.
Potem rodzina wywiozła nas na wieś, dwadzieścia kilometrów od Mariupola.
І там ми, я прожив днів двадцять теж, а потім вже поїхав через Ростов, через Запоріжжя не можна вже було їхати.
Tam przeżyłem dwadzieścia dni i stamtąd przez Rostów, bo przez Zaporoże już nie można było,
Закрили виїзд.
zamknęli wyjazd, więc pojechałem przez Rostów, Moskwę, Łotwę i Litwę do Polski.
І я поїхав через Ростов, Москву, Латвія, Литва, Польщу. І в дорозі між на границі Росія-Литва осліп на одне око.
W drodze na rosyjsko-łotewskiej granicy oślepłem na jedno oko.
Co się stało?
Ну, думаю, стрес такий, у мене око було пошкоджене раніше, операція катаракти в мене є в дев'ятнадцятому році.
Myślę, że to ze stresu. To oko było uszkodzone. W dziewiętnastym roku przeszedłem zabieg usunięcia katarakty, a potem pewnie stres, bombardowania i te wszystkie przeżycia spowodowały, że oślepłem.
Ну, а потім вже, видно, стрес, от этой бомбардировки, от этого переживання, осліп. Ну і тут в Польщі зробив десятого червня операцію.
W Polsce dziesiątego czerwca zrobili mi operację.
Страх.
Strach.
Зараз вже не знаю, немає сліз, мабуть.
Teraz prawdopodobnie już nie mam łez, wypłakałam chyba wszystkie.
Ми залишили все. Ми, ну, дякувати Богу, що в нас була машина і що я її встигла заправити.
Zostawiliśmy wszystko. Dzięki Bogu, że mieliśmy samochód i że zdążyłam go zatankować. Przyjechała pani do Polski samochodem?
Ми віддали машину, щоб міг ще хтось виїхати.
Auto już oddaliśmy, by jeszcze ktoś mógł wyjechać. Gdzie jest pani mąż?
Чоловік залишився в Україні.
Mąż został na Ukrainie. Macie państwo troje dzieci, więc mąż mógł z wami przyjechać.
Міг приїхати, але ну, я справляюсь тут з ними сама, а там теж потрібна допомога ще родичам.
Mógł, ale sama poradzę sobie z nimi tutaj, a tam jest potrzebna pomoc naszej rodzinie.
І я не вмію стріляти з жодної зброї, так.
Z żadnej broni strzelać nie umiem.
Відповідно, в мене немає жодної військової підготовки, я не служив в армії і фактично, в принципі, яка б з мене була користь там.
Nie mam też żadnego wojskowego przygotowania, nie byłem też w wojsku, więc jaki byłby ze mnie tam pożytek?
Я в цьому місці себе знайшов.
A w tym miejscu się odnalazłem i w ten sposób mogę pomagać Ukrainie.
В такий спосіб я можу допомагати Україні, в такий спосіб я можу допомагати своїм побратимам.
W taki sposób mogę pomagać moim braciom.
Важливим аспектом є те, щоб Допомагати Україні, Україні, так, і о, можна бути в різних ролях, так.
Ważne jest to, by pomagać Ukrainie. Można pełnić różne role.
Також багато людей запитує, ну що це дасть, якби, який результат з цього буде, тобто невідомо.
Wiele osób pyta, a co to da? Jaki będzie i czy w ogóle będzie tego efekt?
Я завжди говорю також про громадянську позицію, про те, що важливо розмовляти про такі злочини, важливо їх документувати.
Przecież nie wiadomo. Zawsze wtedy mówię o obywatelskiej postawie, o tym, jak ważne jest o takich przestępstwach rozmawiać i że trzeba je dokumentować.
Тобто те, що ви скажете словами, воно мусить бути підтверджене на папері, тому що папір дає змогу тим людям, які сидять і виносять якісь рішення, приймати їх правильно, цілісно.
Czyli to wszystko, o czym opowiecie, musi być potwierdzone też na papierze. Dlatego, że ludziom podejmującym decyzje dopiero papier daje możliwość, by podejmowali je prawidłowo.
Так? Роль інституту є в тому, щоб на підставі цих матеріалів, які ми збираємо у людей, повставали книжки, тобто публікації, матеріали, щоб про ці події, які почалися двадцять четвертого лютого і тривають по сьогоднішній день, ніколи не забувалися у міжнародній спільноті і пам'яталися наступними поколіннями.
Rolą Instytutu jest to, by na podstawie tych materiałów, które zbieramy wśród ludzi, powstawały książki, publikacje i materiały. By o tych wydarzeniach, które rozpoczęły się dwudziestego czwartego lutego i trwają do dziś, nigdy w świecie nie zapomniano, by były pamiętane przez kolejne pokolenia.
Utrzymać pamięć o konflikcie zbrojnym to jest bardzo, bardzo trudne. Dzisiaj nam się wydaje oczywiste, że Rosja zaatakowała Ukrainę. Ja jestem tego świadoma, jak łatwo zmienić tą narrację. Jesteśmy po to, żeby ten podział na ofiary i na napastników zachować.
Будете вертатися до Będzie pan wracał do Mariupola?
Якщо він буде український, ну я навряд ли можу вернутися, мені вісімдесят шість років, мене сил вже не хватить, повернутися.
Jeśli będzie ukraiński. Ale i tak pewnie już nie wrócę. Mam osiemdziesiąt sześć lat. Zabraknie mi pewnie sił, by powrócić.
Pańskie największe marzenie?
Надіюсь на краще, а дасть Бог, може якраз минеться, я ще поживу трохи.
Mam nadzieję na lepsze jutro, więc jak Pan Bóg da, to może to wszystko minie i trochę jeszcze pożyję w pokoju.
Ми все ж таки сподіваємось, що світ допоможе здолати
Mamy nadzieję, mimo wszystko, że świat pomoże pokonać całe to zło,
цей, цей весь жах, покласти цьому край.
położyć temu kres.